W Egipcie śmierć nie była końcem, była testem, a on był egzaminatorem. Poznaj Anubisa, boga o głowie szakala, mistrz mumifikacji i boski przewodnik po labiryncie zaświatów. To on brał cię za rękę, gdy twoje oczy zamykały się na zawsze. Ale jego najważniejsza rola czekała na końcu drogi. Ceremonia ważenia serca. Twoje serce na jednej szali, a na drugiej piórko prawdy. Jeśli było ciężkie od złych uczynków, czekał na nie potwór. Koniec gry. Dlaczego szakal? Bo szakale były cmentarnymi złodziejami. Egipcjanie wierzyli, że czyniąc szakala strażnikiem zmarłych, zapewnią im wieczną ochronę. <laughs> Genialne, prawda? Anubis był opiekunem. A kogo ty wolałbyś spotkać po drugiej stronie? Daj znać i subskrybuj Sagę o Stworach, by poznać greckiego boga, który był bliźniakiem snu.